Jestem kucharzem, tak więc to się nic nie zmieniło. A tak, co się zmieniło w ogóle w naszym życiu? W sumie to nic. Pracujemy dalej, tak ciężko pracowaliśmy, mamy gości, jesteśmy zadowoleni z tego. E, I co? Robimy dalej swoją robotę, nie- niezmiennie, tak więc dużo energii mamy teraz, jeszcze więcej niż przedtem. Mamy nowe cele, tak więc będziemy tworzyć dalej historię. Kolejka jest, chętnych, zgadza się, ale jesteśmy małą restauracją, tylko na trzydzieści pięć miejsc, tak więc więcej nie możemy przyjąć, byśmy chcieli, ale też nie będziemy zwiększać specjalnie dla wszystkich. Musimy, muszą wszyscy wybaczyć niestety i poczekać swoje, ale na pewno każdy do nas się dostanie.
Ile w tej chwili czeka się w kolejce na zarezerwowanie stolika?
W tym momencie około trzech miesięcy, ale co trzy miesiące rusza tak jakby nowa pula wolnych miejsc i wtedy można sobie sprawdzać na stronie internetowej i bukować stolik. Zmieniło się to w ciągu kilku lat, mamy większą rzeszę ludzi świadomych tego, co chcą jeść.